Księżyc jest najbliższym kosmicznym sąsiadem Ziemi i jej jedynym naturalnym satelitą. Prawdopodobnie powstał, gdy ogromny obiekt wielkości Marsa uderzył w naszą planetę miliardy lat temu. Ta katastrofa zmieniła Ziemię w rozgrzaną bryłę stopionych skał. Wypchnęła też na orbitę sporo materii, tworząc Księżyc. Ta poznaczona kraterami kula krąży wokół naszej planety, powodując przypływy i odpływy. Księżyc ma rozmiar nieco większy niż 1/4 Ziemi i jest piątym największym naturalnym satelitą w Układzie Słonecznym. Księżyc przechodzi przez kilka faz: nów, pełnię, pierwszą i ostatnią kwadrę. Niezależnie od tego, jak wygląda, zawsze znajdziesz go na nocnym niebie, a czasami nawet w trakcie dnia. Wyobraź sobie jednak, że budzisz się pewnej nocy i zauważasz, że księżyc wygląda inaczej niż zwykle. Wydaje się jaśniejszy i większy? Trudno to jednak zauważyć, zwłaszcza że wciąż jesteś zaspany. Wracasz do łóżka, nie mając świadomości, że zamiast na księżyc patrzyłeś właśnie na Merkurego. Ta położona najbliżej Słońca planeta z bliska przypomina naszego naturalnego satelitę. Jej powierzchnia pokryta jest kraterami pozostawionymi przez kosmiczne skały. Merkury ma wielkość około 2/5 naszej planety i jest nieco większy niż Księżyc. Dlatego jego wpływ na Ziemię byłby dużo bardziej znaczący. Noce stałyby się jaśniejsze, przypływy wyższe, a odpływy, <laughs> jak myślisz, niższe. Tak jest. Cykl księżycowy, czyli czas, którego Księżyc, a w zasadzie Merkury, potrzebuje, aby przejść przez wszystkie fazy, stałby się krótszy o 14 godzin. Ogólnie rzecz biorąc, taka zmiana nie miałaby drastycznych konsekwencji dla naszej planety. A co z Wenus? Co jeśli zamiast znajomego satelity umieścimy na niebie trzeci najjaśniejszy obiekt naturalny po Słońcu i Księżycu? Wenus często nazywamy siostrzaną planetą, ponieważ jej masa i rozmiar są niemal takie same jak w przypadku Ziemi. Wenus na naszym niebie byłaby tak samo duża jak Ziemia, którą astronauci z Apollo obserwowali na powierzchni Księżyca. Gwiazda poranna świeciłaby dużo jaśniej niż Księżyc. Po pierwsze dlatego, że ta planeta odbija 6 razy więcej światła słonecznego. Po drugie, zajmowałaby obszar 16 razy większy niż nasz satelita. Dlatego noce na Ziemi byłyby niemal tak jasne jak wczesny świt. Gdybyś spojrzał na Wenus, zauważyłbyś na niej niewyraźnie wirujące wzory w żółto-białej pokrywie chmur. Wenus nie zostałaby satelitą Ziemi. Dwie planety zaczęłyby prawdopodobnie orbitować wokół wspólnego środka ciężkości, a orbita ta stałaby się nieco wydłużona. Gdyby jednak Wenus poruszała się z taką samą prędkością jak teraz Księżyc, dwie planety zderzyłyby się ze sobą w najbliższej przyszłości. Ups.
Okej, czas na kolejną zmianę. Gdyby na niebie zamiast Księżyca znalazł się Mars, na pewno byś tego nie przegapił. Nawet bez teleskopu dostrzegłbyś jego nietypowy kolor i ciemne plamy na powierzchni. Gdybyś jakimś cudem nie zauważył czerwonej planety, wciąż czułbyś jej nietypowy wpływ na Ziemię. Mars jest o połowę mniejszy od naszego globu, ale kilka razy większy niż Księżyc. Zamiana mniejszego obiektu kosmicznego na dużo większy zakłóciłaby delikatną równowagę na naszej planecie. Gdybyś nieszczęśliwie znalazł się na wybrzeżu podczas zastąpienia Księżyca Marsem, musiałbyś się szybko ewakuować. W oceanach powstałyby gigantyczne fale, które rozbijałyby się o brzeg niczym ogromne tsunami. Mars odbijałby więcej światła słonecznego niż Księżyc. Noce byłyby jaśniejsze, a ziemskie krajobrazy cechowałby upiorny czerwony odcień. Przez teleskop byłbyś w stanie podziwiać najwyższą górę w Układzie Słonecznym, Olympus Mons. Mars nie jest na tyle duży, aby dramatycznie zmienić orbitę Ziemi, jednak z czasem dwie planety zaczęłyby krążyć wokół siebie, tworząc binarny układ planetarny. Ponieważ Mars byłby dosłownie tuż za rogiem, podróże na tę planetę stałyby się czymś normalnym. Teraz pomyślmy o większej skali. Gdyby to Jowisz zastąpił Księżyc, Ziemia przestałaby istnieć jako niezależna planeta. Natychmiast zmieniłaby się w kolejnego satelitę największej planety w Układzie Słonecznym. Jaki jest jedyny pozytywny aspekt tej transformacji? Ludzie mieliby niesamowity widok. Jowisz jest dziesiątki razy większy od Księżyca. Gigantyczna, piękna kula w paski zakryłaby niemal cały horyzont. Gdybyś miał czas na jej podziwianie, zobaczyłbyś żółte, brązowe, czerwone i białe chmury dryfujące w atmosferze Jowisza. Niestety, przyciąganie grawitacyjne gazowego giganta natychmiast spowodowałoby straszliwe trzęsienia ziemi, erupcje wulkanów i fale tsunami. Płaszcz i skorupa Ziemi zostałyby przyciągnięte w kierunku Jowisza, przełamując naszą planetę na pół. Byłaby rozciągana i gnieciona z taką siłą, że jej powierzchnia wgłębiałaby się i rozciągała na ponad 90 metrów. Niestety prędkość Ziemi to tylko 10% prędkości potrzebnej na pozostanie w orbicie Jowisza, dlatego nasza powolna planeta zderzyłaby się z gazowym gigantem w mniej niż jeden dzień. Cóż, nie brzmi to dobrze, więc lepiej tak nie róbmy. Gdyby Saturn miał zastąpić Księżyc, byłby to niesamowity widok. Ta planeta jest ponad 35 razy większa niż nasz satelita. Oznacza to, że gigantyczny złoty glob pokryłby większą część nieba, a jego pierścienie rozciągałyby się od horyzontu po horyzont. Ziemia byłaby położona nieco dalej od gazowego giganta niż jego własny satelita Dione. Ponieważ Saturn jest o wiele potężniejszy niż nasza planeta, Ziemia zmieniłaby się w jego satelitę, a nie odwrotnie. Niestety prędkość obrotów naszej planety nie wystarczyłaby, aby nadążać za gigantem. Dlatego prawdopodobnie zderzylibyśmy się z nim w przeciągu 1 czy 2 dni.
Przed spłonięciem w atmosferze Saturna musielibyśmy jeszcze minąć jego niesamowite pierścienie. Składają się one z kawałków komet, asteroid i roztrzaskanych satelitów. Przebrnięcie przez te kosmiczne odłamki byłoby nie lada wyzwaniem. Ponadto nasza planeta musiałaby ominąć wszystkie 53 księżyce Saturna. A co jeśli nie doszłoby do zderzenia i stalibyśmy się 54. satelitą? Wtedy przyciąganie grawitacyjne gazowego giganta spowodowałoby ogromne wstrząsy tektoniczne na całym świecie. Rozrywałyby skorupę ziemską, aż nic by z niej nie zostało. To też nie brzmi dobrze. Zarówno Uran, jak i Neptun to lodowe giganty. Planety te mają taki sam rozmiar, są większe niż Ziemia, ale mniejsze niż Saturn i Jowisz. Obie mają lodowe wnętrze, głęboką atmosferę i piękny niebiesko-zielony odcień. Gdyby któraś z tych planet zastąpiła Księżyc, konsekwencje byłyby podobne. Rzućmy więc monetą. Dobrze, załóżmy, że pewnego dnia na niebie dostrzegłbyś Neptuna. Jest 14 razy większy niż Księżyc. Na nieboskłonie planeta wyglądałaby jak jasno-niebieski balon wypełniony gorącym powietrzem, widoczny także za dnia. Byłby on 15 razy większy niż Słońce. Nawet gdyby wszystko inne pozostało bez zmian, zaćmienie Słońca trwałoby bardzo długo. Po zniknięciu Słońca za Neptunem nasza planeta pogrążyłaby się w kompletnych ciemnościach na 1,5 godziny. Neptun jest 17 razy cięższy od Ziemi, a jego przyciąganie grawitacyjne jest dużo silniejsze. Po raz kolejny nasza planeta skończyłaby jako satelita. Orbitowałaby wokół Neptuna nieco dalej niż jego największy księżyc, Tryton. Przy okazji istniałoby ogromne ryzyko zderzenia się z Ziemi z tym obiektem kosmicznym. Załóżmy jednak, że mielibyśmy szczęście i nie przecięlibyśmy drogi satelitów Neptuna. Nawet wtedy musielibyśmy poradzić sobie z wieloma problemami. Przypływy na naszej planecie stałyby się 1000 razy bardziej potężne niż te powodowane przez Księżyc. Siła grawitacyjna Neptuna nie rozerwałaby Ziemi, ale ogrzałaby naszą planetę. Wzrosłaby aktywność sejsmiczna, powodując trzęsienia Ziemi i erupcje wulkanów. Co gorsza, stracilibyśmy także dostęp do internetu.
Wszystko zaczęło się od drobnej zmiany na naszej planecie. Najpierw ludzie zauważyli, że księżyc stał się jaśniejszy i nieco większy, ale nikt nie zwrócił uwagi na to, że wpłynął także na przypływy na całym świecie. Woda zalała plażę, ale nie była to wielka tragedia. Do brzegów zbliżyło się dużo ryb, a ludzie znajdowali tam gigantyczne kałamarnice, żabnice i inne stworzenia, które zazwyczaj żyją w mrocznych głębinach. Każdego dnia dzieją się coraz dziwniejsze rzeczy. Zimą ptaki już nie lecą na południe, lecz gromadzą się w wielkich grupach i latają bez celu po miastach.
Kiedyś księżyc pomagał im w nawigacji, dlatego teraz nie wiedzą już, dokąd mają lecieć. Na nieprzebranych wodach oceanu kapitanowie statków zauważają problemy z działaniem kompasów. Ich igły wskazują różne kierunki, ponieważ zmieniły się bieguny magnetyczne Ziemi. Ludzie zdają sobie sprawę, że Księżyc z nieznanej przyczyny zaczął zbliżać się do niej, a jego grawitacja wpływa na przyciąganie na naszej planecie. To oznacza zmiany w klimacie, zachowaniu wszystkich żyjących stworzeń, a także polu magnetycznym. Deszcz pada w najbardziej suchych miejscach, a w najzimniejszych panuje upał. Ekosystemy na całej planecie padają jeden za drugim. Ludzie mieszkający w okolicy lasów nieustannie słyszą wycie wilków. Księżyc doprowadza je do szaleństwa. Naturalny satelita Ziemi powiększa się i coraz jaśniej świeci na nocnym niebie. Na razie nie wydarzyło się nic strasznego, a ludzie nie panikują, bo nie chcą wierzyć, że zbliża się koniec. Jednak pewnego dnia księżyc osiąga punkt krytyczny. Idziesz po ulicy, słuchając muzyki, gdy nagle ktoś cię popycha. To nic, może mężczyzna spieszy się do pracy. Idziesz dalej, gdy w ramię uderza cię dziewczyna. Przeprasza i odchodzi. W jej oczach zauważasz strach. Patrzysz przed siebie i dostrzegasz, że w twoim kierunku biegną ludzie. Zdejmujesz słuchawki i słyszysz krzyki i syreny. Kierowcy wychodzą z samochodów i uciekają. Na niebie widać setki mew. Pośród całego tego chaosu słyszysz dziwny odgłos przypominający wodę. Jak to możliwe? Jesteś przecież w centrum miasta, kilka kilometrów od brzegu. Nie ma czasu na myślenie. Zauważasz, jak ogromna fala zalewa ulicę, zbliżając się w twoim kierunku. Wbiegasz do budynku i udajesz się na 10. piętro. Stamtąd obserwujesz, jak woda wdziera się do miasta. Silny nurt porywa samochody, jednopiętrowe budynki i drzewa. Zauważasz w wodzie rekina i inne ryby. Ludzie kryją się w domach i na dachach. Całe miasto szybko ogarnia katastrofa. W budynku, w którym się kryjesz, działa telewizor. Dowiadujesz się, że powodzie występują na całym świecie, a fale tsunami nawiedzają nadbrzeżne miejscowości. Gdzieniegdzie osiągają wysokość 30-piętrowego budynku. Wiele miast zniknęło z powierzchni ziemi. Księżyc jest zbyt blisko naszej planety, a ogromne powodzie to dopiero początek. Nasz satelita krąży wokół Ziemi, utrzymując ją w osi. Dzięki temu zapewnia stabilny klimat i pomaga rozwijać się organizmom żywym. Teraz jednak równowaga ta została zakłócona. Księżyc zbliża się do Ziemi, zmieniając jej grawitację. Nasza planeta odchyla się nieco w bok, a to powoduje ogromne powodzie. Wyobraź sobie, że trzymasz okrągłą szklankę z wodą. Przechyl ją nieco i zobacz, w jaki sposób ciecz przelewa się z jednej strony na drugą. To samo dzieje się teraz z oceanami. Ale to nie wszystko. Krążący wokół Ziemi satelita z każdym obrotem zbliża się do nas coraz bardziej. Przez cały ten czas powoduje występowanie katastrof naturalnych w różnych lokalizacjach.
Teraz dochodzi do powodzi po jednej stronie planety, a za kilka godzin po drugiej. Widzisz, jak cała woda cofa się z ulic do brzegu, ale do końca dnia może z powrotem powrócić do miasta. Zaraz, zdaje się, że już jest koniec dnia. Zauważasz ciemniejące niebo. To dziwne, przecież dopiero 15. Księżyc zmienia prędkość obrotów Ziemi, przez co dzień jest krótszy. Teraz nasz satelita wypełnia niemal całe niebo, jasno oświetlając planetę. Dostrzegasz na jego powierzchni ogromne kratery. Jest tak blisko, że widzisz go mimo świecącego słońca, a w niektórych miejscach w ogóle przysłania naszą gwiazdę. Woda cofa się i wszyscy wychodzą na zewnątrz. W tym momencie zaczyna się trzęsienie ziemi. Drogi pękają, a domy zawalają się. Na ulicach dochodzi do osunięć. Płyty tektoniczne przesuwają się na całej planecie. Wyobraź sobie dwie kule magnetyczne zbliżające się do siebie. Jedna z nich to Księżyc, a druga rdzeń Ziemi. Jak myślisz, co stanie się ze wszystkimi rzeczami znajdującymi się ponad rdzeniem? Są to setki tysięcy kilometrów skorupy ziemskiej, która właśnie się porusza. Niszczycielskie pęknięcia pojawiają się na całej planecie, a najwyższe góry rozpadają się i zamieniają się w stertę kamieni. Dno morskie także pęka, uwalniając z podziemnych głębin magmę. Wulkany budzą się ze snu i wypluwają lawę. Chmury wulkanicznego popiołu zasłaniają słońce oraz lśniący księżyc. Jednak najgorsze, czyli nieuniknione zderzenie, dopiero przed nami. Nasz satelita krąży wokół planety niczym kula w okrągłej szklance z otworem w środku. Siła ta napędza chmury na całym świecie. Teraz jest burza, ale za 5 minut może sypać śnieg. Nadchodzi noc i zaczyna padać. Krople deszczu zawierają błoto i pył wulkaniczny. Oddychanie bez maski gazowej jest niemal niemożliwe. Ciśnienie atmosferyczne nieustannie się zmienia. Niektórzy cierpią z powodu uciążliwych migren, a innym doskwierają bóle stawów. Nie ma jednak czasu na myślenie o zdrowiu. Ludzkość musi wymyślić, jak uchronić się przed zderzeniem. Gdy Księżyc wbije się w Ziemię, zapanuje nowy porządek grawitacyjny. Kontynenty zmienią kształt, po czym albo zbiją się w jeden gigantyczny ląd, albo podzielą na setki mniejszych. Energia zderzenia może spalić cały tlen w atmosferze, sprawiając, że planeta nie będzie zdatna do życia. Ukrycie się pod powierzchnią także nie ma sensu z powodu trzęsień ziemi. Ludzie decydują się spędzić ostatnie godziny z najbliższymi. Księżyc nieustannie się zbliża. Teraz jest w tej samej odległości co Międzynarodowa Stacja Kosmiczna i zakrywa całe niebo. Wiele miast pozostaje w cieniu z powodu fal. Tsunami o wysokości kilku kilometrów rozbijają się o ląd. Z oceanem zderzają się miliony ton lawy, a miliardy litrów wody wyparowują w mgnieniu oka. Do atmosfery uwalnia się wilgoć pomieszana z pyłem, tworząc gigantyczne chmury, które wkrótce zaleją ląd deszczem.
Godzisz się z totalnym zniszczeniem planety, ale w tym momencie z Księżycem dzieje się coś dziwnego. Zauważasz, jak na jego powierzchni pojawiają się gigantyczne pęknięcia, po czym powoli zaczyna dzielić się na dwie części. Następnie obie połowy pękają na setki kawałków. Księżyc po prostu się rozpada. Nagle Ziemia nie ma już naturalnego satelity. Pozostało po nim tylko mnóstwo gigantycznych kosmicznych skał. Ale co się stało? Wokół naszej planety istnieje przestrzeń zwana granicą Roacha. W tym miejscu grawitacja Ziemi jest silniejsza niż grawitacja Księżyca. Oznacza to, że siła utrzymująca naszego satelitę w całości jest słabsza niż siła, która go rozerwała. Ludzie wiwatują. Granica Roacha uratowała naszą planetę. Księżyc w nas nie uderzy. Rozpada się na miliony kawałków, tworząc wokół Ziemi pierścień. Teraz niebieska planeta przypomina Saturna dzięki księżycowym skałom, które je otaczają. Wielkie odłamki niszczą wszystko na swojej drodze, włączając w to kosmiczne śmieci. Satelity nie działają, a ludzkość traci dostęp do komunikacji i nawigacji. Znowu musimy korzystać z papierowych map. Zanim doszło do tej katastrofy, Księżyc utrzymywał orbitę naszej planety pod pewnym kątem. Teraz jej oś jest odchylona w inny sposób. Jedna półkula bardziej zbliża się do Słońca, a druga pogrąża w cieniu. Biegun północny i Arktyka mogą zmienić się w gorące pustynie, podczas gdy równik ma szansę stać się pokryty lodem. Zimy i lata mogą trwać kilka stuleci. Pozostałości Księżyca krążą wokół Ziemi, ale część z nich na nią spada. Deszcze księżycowych meteorytów niszczą miasta, pozostawiając za sobą gigantyczne kratery. Wszystkie te wydarzenia prowadzą do ogromnych zniszczeń, a dostosowanie się do życia w nowych warunkach potrwa setki tysięcy lat.
Księżyc. Cudowny, naturalny satelita z tajemniczymi, ciemnymi plamami. Zawsze widzimy tylko jedną jego stronę, więc jesteśmy do niej przyzwyczajeni i trudno sobie wyobrazić, by Księżyc wyglądał inaczej. Ale kiedyś był inny, zupełnie inny. Wyobraźcie sobie ogromnego, żarzącego się satelitę powodującego ciągłe tsunami. Przenieśmy się bardzo daleko w przeszłość, aby zobaczyć, jak wyglądał Księżyc dawno, dawno temu. Uformował się około 4,5 miliarda lat temu. Nasza zielono-niebieska planeta była wtedy rozgrzanym do czerwoności, szalenie niestabilnym kawałkiem skały lecącym w przestrzeni kosmicznej. Nie mieliśmy jeszcze Księżyca, a doba na Ziemi trwała tylko 6 godzin, co oznaczało 3 godziny światła dziennego. Wszędzie wybuchały wulkany, wypuszczając w powietrze trujące gazy, a w planetę regularnie uderzała masa meteorytów. W tym samym czasie, 4,5 miliarda lat temu, nastąpił tak zwany Wielki Rozbrysk. Naukowcy nazywają to teorią Wielkiego Zderzenia. Mówi ona, że kiedyś w Ziemię uderzył obiekt wielkości Marsa. Mars jest 2 razy mniejszy od naszej planety, więc uderzenie nie było zbyt silne, ale katastrofalne w skutkach.
Wyrwało część zewnętrznych warstw uderzającego w nas ciała niebieskiego, a także samej Ziemi. Jądro tego obiektu połączyło się z gęstym jądrem Ziemi, a ogromna ilość fragmentów naszej planety poleciała w przestrzeń kosmiczną. Był to początek naszego Księżyca, albo mówiąc w sposób naukowy, rozpoczął się proces różnicowania. Jest to etap, przez który przechodzą wszystkie ciała planetarne na początku swojego istnienia. Uderzenie wygenerowało bardzo wysoką temperaturę, a pod jej wpływem większość gazów i pyłów z rozbitych kawałków Ziemi wyparowała. Pozostała tylko stosunkowo sucha, kamienna masa. Więc tak, na Księżycu są gazy i woda, ale w bardzo małych ilościach. Grawitacja naszej planety była na tyle silna, że utrzymywała wszystkie te fragmenty na swojej orbicie. Stopniowo zaczęły się one sklejać. Zawarte w nich związki chemiczne układały się warstwami. Żelazo, które było cięższe, zapadło się głębiej, a lżejsze pierwiastki utworzyły powierzchnię. W krótkim czasie, w przeciągu mniej niż 100 lat, pierścień pary, pyłu i roztopionej skały stopił się ze sobą. Największe skupiska o najsilniejszej grawitacji przyciągały coraz więcej innych cząstek, stopniowo tworząc Księżyc. Wyglądał on jak rozgrzana do czerwoności bańka mydlana. Niestety jądro nowonarodzonego Księżyca okazało się bardzo małe. Brakowało mu żelaza i innych ciężkich pierwiastków, by uformować coś rozmiarów planety. Najstarsze skały naszego satelity powstały prawdopodobnie z oceanu magmy, a kiedy Księżyc stopniowo stygł, okazał się białą, czystą i idealnie równą kulą. Mimo to wciąż wyglądał inaczej niż ten, który znamy dziś. Zaraz po swoich narodzinach satelita znajdował się w odległości zaledwie 21 700 km od Ziemi. To 15 razy bliżej niż obecnie. Dziś odległość ta wynosi około 383 tysięcy kilometrów. Aż strach sobie wyobrazić, jak taki ogromny i jasny księżyc wyglądał wtedy na niebie. Widok musiał być równie piękny, co przerażający. Tak niewielka odległość powodowała oczywiście niewiarygodnie wielkie fale na Ziemi, więc planeta regularnie doświadczała tsunami. Ponadto w tamtym czasie Księżyc wirował bardzo szybko i nie był zwrócony do Ziemi tylko jedną stroną. Mimo wszystko Ziemia i Księżyc miały na siebie pozytywny wpływ. Na przykład to dzięki Księżycowi nasza doba trwa 24 godziny. Teraz oś Ziemi jest poważnie odchylona o 23,5 stopnia od płaszczyzny jej orbity wokół Słońca. Bez Księżyca Ziemia obracała się błyskawicznie, ale dzięki satelicie pochylenie planety ustabilizowało się, co doprowadziło do szerokiej i ciekawej różnorodności jej klimatów. Aby było sprawiedliwie, grawitacja naszej planety pomogła również Księżycowi. Dzięki niej Księżyc zaczął obracać się coraz wolniej, jednocześnie stopniowo się od nas oddalając. Z biegiem lat jego orbita znacznie odsunęła się od naszej planety. W tym samym czasie Księżyc stał się sprzężony z Ziemią. Oznacza to, że jego okres obrotu pokrywa się z okresem orbitalnym. Innymi słowy, Księżyc porusza się wokół siebie tak szybko, jak porusza się wokół Ziemi, dlatego zawsze zwrócony jest do nas tylko jedną stroną.
Kiedy Księżyc się oddalił, pływy na Ziemi stały się spokojniejsze. Teraz woda mogła dotrzeć do najdalszych zakątków naszej planety. To właśnie wtedy na Ziemi pojawiło się życie. Ale wracając do ewolucji samego Księżyca, co działo się na jego powierzchni po uformowaniu? Kolejnymi etapami rozwoju były dzieciństwo i dorastanie. I jak to zwykle bywa w tym wieku, okres ten był wariacki. Nic dziwnego, około 4 miliardów lat temu Układ Słoneczny szalał. Przez pierwsze 600 milionów lat istnienia Księżyca nieustannie zderzały się z nim duże asteroidy i komety. Teraz przeszkadzały one nie tylko naszej Ziemi, ale i jej satelicie. Te uderzenia były najpotężniejsze w historii Księżyca. Pozostawiły wiele dużych kraterów, które później zostały wypełnione ciemnymi skałami. Kiedyś o Księżyc rozbiła się planeta karłowata. Była mniej więcej wielkości Ceres, największego obiektu w pasie asteroid między Marsem a Jowiszem. Ten wybuch uformował basen biegun południowy Aitken, a także na zawsze zmienił wygląd satelity. Czy widzicie tę ciemną plamę na jego powierzchni? Właśnie tam, na samym południu. Ta plama to właśnie basen biegun południowy Aitken. Jego średnica wynosi około 2,5 tysiąca kilometrów. I tak został on uformowany przez uderzenie, o którym wspomniałem, około 4,3 miliarda lat temu. Planeta przyniosła ze sobą sporo złożonych i dziwnych związków chemicznych, które naukowcy znajdują teraz na całej powierzchni Księżyca. Związki te zaczęły wydzielać dużo ciepła, stopiły część księżycowego płaszcza i, ups, przypadkowo obudziły wulkany. Rozpoczęły się olbrzymie wulkaniczne eksplozje. Ogromna ilość magmy została rozprowadzona po powierzchni Księżyca. Wiele lat później ostygła, pozostawiając po sobie te słynne ciemne plamy, do których tak bardzo przywykliśmy. Nazywa się je morzami księżycowymi. Jest tam znacznie mniej kraterów niż na księżycowych wyżynach. Przez ostatni miliard lat Księżyc był geologicznie nieaktywny, z wyjątkiem sporadycznych zderzeń z meteorytami. W wyniku wszystkich tych wydarzeń wygląd Księżyca zmienił się na zawsze. Poobijany i nieco zmęczony, wszedł w dorosłość. Niestety nawet wtedy nie mógł zaznać spokoju. Gromada meteorytów postanowiła znów go dręczyć. Szczerze mówiąc, nie było aż tak źle. Zderzeń było wiele, ale wszystkie dość małe. Pozostawiły po sobie jedynie garść kraterów i dołów i może uszkodziły nieco jego płaszcz. Niektóre z kolizji pogłębiły już istniejące duże kratery. Przez to wszystko skorupa Księżyca z biegiem lat stawała się coraz cieńsza. Górną część księżycowej skorupy pokrytą kraterami nazywamy księżycowymi wyżynami. Widzicie te białe i jasne obszary Księżyca? To właśnie wyżyny. W końcu wszechświat się uspokoił, przynajmniej na razie, a Księżyc zaczął przypominać ten, który znamy. Wciąż dużo nie wiemy o naszym naturalnym satelicie. Są momenty w jego historii, których naukowcy nie potrafią dokładnie wyjaśnić, ale kontynuują badania. Dane o Księżycu są dla nas ważne nie tylko po to, żeby je gdzieś skatalogować. Dają nam pełniejszy obraz zarówno historii naszego Układu Słonecznego, jak i całego kosmosu. Miejmy więc nadzieję, że pewnego dnia będziemy w stanie dowiedzieć się o Księżycu wszystkiego, czego chcemy.